Woda ciepła.
<laughs> Na pewno.
Ah.
I to by było na tyle, nie? Idę.
Nara!
Teraz się żyje. Ja się ślizgnę i tak wjadę, nie?
Trzęsiesz się jak gówno!
Jak mucha na gównie, nie?
Usiądź. No wyprostuj nogi, wyprostuj. Stoisz?
Nie.
Stoisz?
Stoję. Pierdolę.
No co? Ciesz się, przecież chciałaś przyjechać. No, co jest, co jest kurka wodna?
Zajebiście.
Co jest kurka wodna? Popa.
Dobrze.
Słońce świeci, wszystko lśni. Przed nami tu nie dotarł nikt. Reset! Okulary. Trzy, cztery. Ale co to miało być? Głowa wystawała. Jeszcze raz. Jeszcze raz. No taki reset to ja rozumiem. Wyłazisz?
Chwila. Ja nie dam rady sama iść chyba.
Dupą, dupą się okręć, dupą. Pięknie.
Dali radę.
Pięk, pięknie, pięknie, tam. Ale bez wiaderka to nie zaliczam.
Dobra, dajesz. Uff. Wszystko było.
Zaliczone.
Mówię, tylko wariaci są coś warci, nie?